Witam wszystkich serdecznie. Mamy dzień kolejny. To jest chyba czwartek? Czy środa? Wednesday. Środa. Mamy środę. Jest generalnie 5:20 rano. Się obudziłem. Położyłem się o pierwszej na godzinę. Przed pierwszą było. Położyłem się na godzinę. No i obudziłem się po 4. Niestety poprzednia nocka zrobiła takie spustoszenie i ja tego nie czułem, ale byłem zmęczony i tak planowałem być w miarę na rano, ale będę tam wczesnym popołudniem na miejscu. Też dobrze. Ważne, żebym był po prostu i to rozładował. Śniadanko wskoczyło na dzień dobry. Tak jak widać, kanapeczki z paszczecikiem i z serem. Co po niektóre. No i co? Ja sobie będę jechał. A was serdecznie zapraszam. Zobaczymy, co się dzisiaj będzie działo, bo nawet nie wiem. O, tak dzisiaj jadę, nie odzywam się do was w ogóle, ale generalnie to <laughs> sytuacja jest taka, że pada mi tutaj. Już przestało padać trochę. I byłem szczęśliwy bardzo. Tak jak widzieliście przed chwilą, wyjeżdżałem z powrotem z ładnego nieba pod deszcz. Tutaj jeszcze dodatkowo wieje. Więc w ogóle się jedzie cudownie, szarpie tym autem i tak dalej. Całe szczęście, że to jest kontener, a nie plandeka, bo plandeką to chyba bym się tu popłakał w tym momencie. Zawsze tu wieje, zawsze. Te okolice Perpignan, Narbonne, to... Tu ja pierdykam, jak pizga. Szarpnęło mną teraz? Całkiem nieźle. No więc nie będę się do was rozgadywał. Chciałem wam tylko powiedzieć taką jedną rzecz, którą miałem wam wczoraj powiedzieć, ale poszedłem spać. Ostatnio naprawdę coraz więcej ludzi niezwiązanych z branżą jest. Ja zauważyłem taki mój błąd, który popełniałem w poprzednich częściach.
Że przesiąknięty tą branżą strasznie używam takiego slangu kierowców. Tak jak rajki czy Webasto.
Teraz zjedź w wysoki wyjazd.
No, każdy, kto jest z branży, miał do czynienia z tym, wie, jak działa Webasto, do czego służy i tak dalej. Ale postanowiłem, że będę co jakiś czas robił odcinki takie, w których będę opowiadał o takich rzeczach może nie do końca jasnych dla osób spoza branży, spoza kręgu zainteresowań aut ciężarowych i tak dalej, bo wiadomo, że jak się ktoś interesuje, może nie być w branży, to że będzie wiedział.
Teraz opuść ciąg wyjazd.
Ale jak ktoś po prostu kogoś zainteresował moje filmy, a takie osoby też są, to generalnie, no ogólnie chciałbym zrobić parę takich odcinków właśnie, wyjaśnić, jak działa Webasto, wyjaśnić to, wyjaśnić tamto i wyjaśnić jeszcze parę innych rzeczy, które dla mnie już są od dawna oczywiste, ale kiedyś wcale takie nie były.
Jechać tak, jak prowadzi droga przez 22 km.
No, ale to na razie tyle. Nie będę się bardzo rozgadywał. Sporo tematów do takich, o których ja miałem kiedyś powiedzieć, a zapominam o tym. Podrzucacie mi, wy właśnie. Mi, wy miało być, dobra. Także ja myślę, że w swoim życiu mam jakieś tam doświadczenia, z których mógłbym opowiadać niejedną historię. Właśnie w takie dni, gdzie nic się nie dzieje, bo tak jak dzisiaj tutaj pada deszcz, jest lipa straszna, to jest masakra. To będę właśnie takie akcje robił. Co ciekawe, mam już przystawkę wyjętą i przyczepioną do szyby, więc będą też ujęcia z szyby z GoPro. Także myślę, że też jakieś tam delikatne urozmaicenie. I może nie tylko z szyby, ale to jak będę miał więcej czasu, na razie go nie mam. No dobra, jedziemy przez ten deszcz. Powiedziałbym z entuzjazmem, ale tak troszkę ten deszcz mnie osłabia. Lecimy. Możecie mi pogratulować, jeżeli obraz był nieostry przez cały odcinek, oznacza to tylko to, że po wczorajszym robieniu cudownego zdjęcia w nocy, jakże w sumie wyszło mi, fajne było. Zapomniałem o jednej małej rzeczy, a mianowicie... No już jedź, gościu, chociaż powinienem tu w prawo, byłoby szybciej. Zapomniałem o jednej małej rzeczy,
Teraz skręć w lewo.
a mianowicie o tym, żeby przestawić ostrość na automatyczną. No i leciałem na manualnej ostrości, także mogłem być troszkę nieostry.
Jechać tak, jak prowadzi droga przez 2 km.
Co chciałem powiedzieć jeszcze dzisiaj, taką jedną rzecz.
Mianowicie to, że tak jak wczoraj wspominałem, ładunek, z którym teraz jadę, jest od klienta, który nie wiem, czy mnie ogląda, czy mnie zna, czy mnie kojarzy skądś. Nie mam pojęcia. Natomiast pojawiło się dużo głosów takich, że czemu ja tego nie mówię, tamtego nie mówię i tamtego, i tamtego. I niektórzy najchętniej chcieliby wiedzieć wszystko. I wiecie, w momencie, kiedy oglądało to 100 osób, to ja sobie mogłem mówić wszystko, ale wiąże się to z pewną odpowiedzialnością, która na mnie ciąży. Niestety, bo w momencie, kiedy ogląda to w tym momencie jest ponad 11 tysięcy subskrybentów. W momencie, kiedy kręcę to wideo. Oglądają to inni kierowcy, spedytorzy, klienci, potencjalni klienci, konkurencyjne firmy. Także wiecie, niektórymi informacjami nie mogę szastać na prawo i lewo, bo mogłoby to zaszkodzić firmie. Tak jak na przykład to, dokąd jeździmy, skąd biorę towar i gdzie go zawożę dokładnie. Bo zawsze znajdziałby się ktoś, kto stwierdziłby, że skoro fajna trasa, to on pójdzie, da mniej, czy weźmie mniej i będzie jeździł, tak? I nas wygryzie. To taki przykład. A jeszcze chciałem dodać tylko to, że no na mojej firmie raczej się chyba nie wstydzą tego, że kręcę filmy, bo
Za 300 metrów opuścić rondo pierwszym wyjazdem.
no nie ma jakiegoś ukrywania, zresztą no ciężko trochę mi ukryć, się wydaje w tym momencie. Ale nie ma jakiegoś tam ukrywania czy jakichś dziwnych akcji. Ostatnio nawet była taka sytuacja, że... Nie, tu dalej.
Teraz opuścić rondo pierwszym wyjazdem.
Ostatnio była taka sytuacja nawet, że był ładunek, się ze mnie Marek śmiał, że mówi, klient do mnie pisał. De facto podobno ta sama osoba, za której teraz jadę z towarem, że mógłbym ja przyjechać, bo fajny towar, że fajny film by był z tego, bo tam auto od nas chyba na Sardynię płynęło.
Teraz skręcić w prawo.
Po coś tam. No i <laughs> fajnie, nie? Tylko że mówi, no Marek tak do mnie mówi, że no wysłałbym cię, ale gdzieś się szlałeś po jakichś bośniach na innym zadupiu z drugiej strony, kurde, Włoch. No i nie dało rady. No i szkoda.
Teraz opuścić rondo drugim wyjazdem.
Aczkolwiek cieszę się z jednego. Cieszę się z jednego, mianowicie z tego, że pracuję w firmie, w której przysłowiowo mają jaja. Mają jaja puszczać, jeżeli jest dobrze zapłacone, to mają jaja puszczać auto gdziekolwiek. Ostatnio była trasa, no de facto nie przeszło to, ale już było blisko i prawie bym pojechał do Marrakeszu. Z tego, co mi spedytor mówił. Także cieszy mnie to niesamowicie, naprawdę, bo wiecie, praca pracą, pieniądze pieniędzmi, ale ja w tej pracy jestem nie tylko dla pieniędzy, tak jak większość z was pewnie się domyśla. A im więcej ciekawych miejsc, tym więcej ja zobaczę, tym więcej wam pokażę, jest fajnie.
Teraz skręcić w prawo.
No i to tyle z mojej gadki, bo znowu się rozgadałem jak ta lala.
Za chwilę skręcić lekko w prawo. Zaraz potem opuścić rondo pierwszym wyjazdem.
Puh, Perpignan. Jesteśmy w Perpignan. Kierunek Girona. A przede mną nadal ten gabaryt.
Ceski. Panowie z Czech, przynajmniej naczepy z Czech. Paliwo się tankuje i się jeszcze trochę potankuje. Wjechałem na osobówki, bo na ciężarówkach jest taka kolejka. Na tej stacji zresztą to jest zawsze kolejka. Zostało mi jakieś 200 do celu, coś koło tego. Buja autem nawet na stacji, jak widać, wiatr. Pizga tu niesamowicie. Ale co ciekawe, 17 stopni ciepła jest. Bajecznie bym powiedział. Taka prawie idealna temperatura dla mnie. Jakie ładne chmurki.
Tłok na tej stacji dzisiaj jest niesamowity. 176 litrów zatankowane, jedziemy dalej.
Oh, it's true. It's true. It's true. It's true. It's true.
Sytuacja wygląda tak, że przyjechałem, rozładowałem się o 15:30 z myślą taką, że raczej nic wielkiego się nie wydarzy już, będę mógł sobie usiąść do odcinka. W międzyczasie Przemek napisał mi SMS-a tam na Messengerze, że do 18:20 jest tylko w domu i dłużej nie da rady zwlekać, więc muszę to ogarnąć do tej godziny. Niestety dostałem wiadomość od spedytora, że znalazł dla mnie ładunek i no trzeba to załadować. Wiadomo, że jechać potem nie muszę od razu, mogę sobie zrobić przerwę, ale trzeba to załadować, zanim oni zamkną. 56 km mam, będę tam za 40 minut o 16:20. Zanim załaduję, zrobi się 17. No i za cholerę nie jestem w stanie tego Przemkowi do 17 wtedy zmontować i wysłać. Więc no właśnie, z takich powodów właśnie czasami nawet jak planuję, że odcinek będzie i to później go nie ma. Tak jak mówiłem, praca najważniejsza, a potem dopiero YouTube, tak. I tymczasem do Mataro. Ci, co oglądają wszystkie roadvlogi, to kojarzą, że kiedyś w Mataro stałem cały jeden dzień. Bardzo przyjemnie było, ale dzisiaj tylko na chwilkę i spindalam do Niemiec, które podobno zasypało śniegiem. Nie wiem, ile w tym prawdy. Ja wyjeżdżałem, sypało.
Jak to dobrze jest spotkać kolegę z firmy na stacji. To jest fajne, że się tankujemy na wybranych stacjach w niektórych miejscach, bo często się spotyka ludzi z firmy. A, idę sobie właśnie do baru po coś do żarcia, bo do Lidla nie zdążę. Zresztą nawet nie wiem, czy bym to ogarnął dzisiaj. A muszę coś zjeść, bo głodny jestem. Powiem wam, że nie mam pojęcia, jak się z babką dogadałem. Coś zamówiłem, nie wiem nawet co. Wszystko po hiszpańsku. 6 euro danie kosztowało. Zaraz zobaczymy, co to będzie. Ach, ten pingwin mój jak się patrzy ładnie. A, doświecę wam. Powiem wam, że jak na 6 euro wygląda to całkiem smakowicie. Moja dłoń do porównania. Dwa jajeczka, pierś kurczaka, sałateczka i fryteczki. Biorę się za jedzonko. Muszę wam przyznać, że to było naprawdę kawał dobrego żarcia. Jedyne, co mnie drażniło, czy drażniło, no nie to, że drażniło, bo można to było odłożyć. To były oliwki, ja nie lubię oliwek. Tak mają, że lubią. 1220, 1200 km mam do zrobienia. Także gonimy, bo jest co gonić. Pyk!